Hej, hej, z tej strony o Oski z kanału Koloantoski i jest ze mną z kanału Koloantoski.
Ola Kolo.
Dzisiaj otwieramy już drugi odcinek z otwierania paczek.
Drugi odcinek. U P Edition.
Uwaga, uwaga, uwaga. Otwieram.
Tyn drrrr, drrr, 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 drrr. Oski, czekaj, czekaj, czekaj. Musimy jeszcze taką zrobić, abyśmy kart nie poucinali.
Nie, to się ugaśnie.
Yy, karty ja sam zakupiłem ze swoich pieniędzy, które dostałem na święta. Na razie kupiliśmy tylko te dwie, bo tam macie jeszcze jeden odcineczek, na którego oczywiście polecam. Yy,
Który będzie w opisie.
no, damy im Uwaga, uwaga.
I... Ty, a ja wyciągam w tym odcinku.
Dobrze. Może coś złotego nam się trafi, a może jakaś legenda? Oby. Coś, coś świecącego?
Oby, oby. Nie widziałem.
Czekaj, Oski, tak o się robi, patrzcie.
O, już wyleciały.
O ty!
Uuu!
Łode, ja cię!
Już piszczek.
Łukasz Piszczek! Piszczek nam się trafił, fans faworyt.
Ol Aleksander Kuncher.
Aleksander Kuchan.
Denis Aogo.
Denis Aogo.
Juans Bernat. Bardzo chyba znane, nie wiem.
Juan Bernat.
I Stefan Litzen Litzcher. Ja mam go chyba w swojej FIFA. Nie wiem. I Schankles Gaschi. Jak coś źle mówię, to tutaj macie napis.
A, a kodów wam nie damy, nie będziemy dawać, bo sami zagramy.
Ale dzisiaj w tym odcinku się najlepszą kartą to był Łukasz Piszczek.
Czekaj. No coś niesamowitego, no ludzie, no ale no to jest karta Fans czterdzieści, to jest, a one się nawet
W drugim paczce. W poprzedniej paczce też nam się trafi.
jeden na sześć się trafiają paczek, ale zo-, zobacz, top jeden, a więc no nawet dobrze.
A gdzie jest w poprzednich odcinkach?
dwadzieścia siedem procent go kochają.
Mogę też obejrzeć?
Ale nie, ale mieliśmy już, mamy dwie podobne do siebie karty.
Dobra, a więc do zobaczenia. Podobne, ale nie, ten jest Brazylia, ten Polak, no coś niesamowitego, myślę, no, no dziękuję pani Lino.
A to jest po prostu BUM!
Mogę obejrzeć?
A, a jak ktoś chcecie, mamy do wymiany zawsze i będziemy wam wysyłać w takich oto boksach. To b-, będziemy z tego...
A kodów nie dostaniecie.
Nigdy, nigdy, przenigdy. Dobra, a więc do zobaczenia.
Ej, daj mi!
Papa, dawajcie suby, łapeczki, piszcie na naszego e-maila, bo tam mo-, możecie napisać, że chcecie nasz adres i wtedy wyśmy, wtedy możecie nam wysyłać pieniądze tam w tych po-, paczki z kartami.
Paczki.
Do zobaczenia.
Ale patrz, to jedno, to jedno.
Papa. Pa, pa! Pa.